24 lutego. Jestem już w Konstancinie. Cisza, spokój, śnieg, wille wśród sosen, trochę ohydnych domów czynszowych. Stara, podupadła, sławna niegdyś knajpa Berentowicza. Ot i wszystko. Byłem tu 2 lata temu w czerwcu. Konstancin tonął wtedy w kwiatach. Mnóstwo tu ogrodników rezydujących w brzydkich ceglanych domkach. Teraz wszystko gołe i bezbarwne. Może będzie to sprzyjać pisaniu. Pisał tu dużo Żeromski. Może i mnie się uda. W sobotę byłem na pogrzebie Jana Hoppego. Smutna to historia. Przedwojenny poseł z Jutra Pracy, w czasie okupacji działacz Rady Jedności Narodu. Człowiek bez skazy, nieustraszony konspirator. Wywieziony przez bolszewików, storturowany, zbity tak, że do śmierci chorował na nerki, wrócił do Warszawy i został posłem do KRN ze Stronnictwa Pracy. Koniec wiadomy. Wraz z Jerzym Braunem, Studentowiczem i innymi poszedł do więzienia na długie 8 lat. Taka oto nagroda za patriotyzm i bohaterstwo. Ale najsmutniejsza śmierć. Po latach osamotnienia i chorób umiera nieznany. Nikt z młodych nie wie już, kto to był, jaka jego historia. Umiera zapomniany facet, na pogrzebie grupka starych panów, niedobitki akowców. Tak to komuchy umieją swych przeciwników pogrążyć w niebyt przez zaklejenie pewnych kart historii najnowszej. Nie ma dla takich nieszczęśników sprawiedliwości, mimo wszelkich zakłamanych deklaracji z Bowidu. Przestępstwo Hoppego polega na tym, że był politykiem niekomunistycznym, a takich się nie toleruje. Prześladowany czy zamilczany na śmierć, aż po mogiłę, aby Warszawa nie wiedziała, kto odchodzi. Przypomniał mi się sławny wiersz Słowackiego na pogrzeb kapitana Meisnera. Polityka podała rewelacyjne liczby co do wysokości spożycia wszelakich dóbr w Niemieckiej Republice Demokratycznej. Okazuje się, że niemiaszki wschodnie biją na głowę wszelkie inne kraje socjalistyczne ze Związkiem Radzieckim na czele. B twierdzi, że NRD to największy w historii przykład kamuflażu. Mają w dupie wszystko z Wielkim Bratem na czele, ale milczą solidarnie, a niemiecka solidarność potrafi być potworna. I robią swoje, tak że aż cichcem wykołowali innych socjalistów. Ciekawe by było dowiedzieć się, co tam w głębi duszy myśli ten ich kamienny szef z bródką. Człowiek, co się Konradem Wallenrodem zowie. Ale to nie jest Wallenrod. To stalinowski komunista o zmechanizowanej umysłowości komputera.
Cyniczne, bezbłędne zimno polityki sowieckiej przeraża mnie wciąż i frapuje, choć wydawałoby się, że czas był się do tego przyzwyczaić. Na zjeździe włoskiej partii komunistycznej delegat rosyjski wygłosił pean na cześć suwerenności i własnej drogi do socjalizmu poszczególnych państw bloku wschodniego, przy czym jako przykład realizacji tej suwerenności podał przykład Czechosłowacji, którą bratnie kraje socjalistyczne uratowały przed wrogami. Z kolei Rosja protestuje gwałtownie przeciw przyjęciu NRF do Komisji Społeczno-Gospodarczej ONZ i zapowiada swoje wystąpienie z tej komisji, która ma na celu opracowanie planów pomocy dla narodów słabo rozwiniętych. A więc Moskalowi obojętny jest los narodów biednych, jeśli pomoc dla tych narodów nie idzie po ruskiej linii politycznej. Zimny cynizm, egoizm komputerowy. A dziś znów nasza prasa zachłystuje się z radości, że w Wietnamie Południowym nowe walki, że front wyzwolenia zbombardował z rakiet i moździerzy kilkadziesiąt miast sajgońskich, niszcząc sporo budynków i produkując kilkaset trupów. Ale radość, ale chcą pokoju. Wyznają zimną zasadę politique d'abord, ofiary nic ich nie obchodzą, zniszczenia wrażego kapitalistycznego zbytku ich cieszą. To wszystko ja w końcu rozumiem, ale że tę swoją murzyńską moralność demonstrują w prasie, malując siebie jako aniołów pokoju i humanizmu, to jest niepojęte. Co za dziwaczne mózgi mają ci ludzie. I czy w Polsce ta propaganda chwyta? Bo że Rosjanie po 50 latach domu wariatów nic już nie są w stanie zrozumieć, no to jasne. A jeśli w Polsce też to chwyta, a co najmniej jest obojętne, to właśnie byłoby najgorsze, dowodząc nieskończonej możliwości adaptacji ludzkiego mózgu do każdej bzdury i grandy. Zresztą Hitler też to wyzyskiwał, ale nie miał tyle czasu, co obecni. A niech ich szlag. Patrzę przez wielkie okna mojego pokoju, śnieg, sosny, ceglane domki, krajobraz jałowy, ale kochany. Mam go w sobie do śmierci. Podwarszawski pejzaż to przecież kraina moich lat dziecinnych. Może mi przyniesie szczęście. Bardzo chcę pisać, skończyć, zostawić coś ze swoich myśli i doświadczeń. Stara to ludzka chętka, stara, ale jara. Może się uda. Tu cisza, spokój, samotność, sosny na śniegu. Warunki idealne, więc do dzieła.